Poseł Łukasz Kmita nadal straszy, tym razem prywatyzacją szpitali.
Szpitale będą się zadłużać, mogą pojawiać się bankructwa i pewnie rząd będzie rekomendował prywatyzację ochrony zdrowia.
Tylko czy jest jakikolwiek powód, choćby najmniejszy, do takiego twierdzenia? Artykuł Dziennika Gazeta Prawna, na który poseł Kmita się powołuje, nigdzie nie sugeruje ani bankructwa, ani planów rządu, aby prywatyzować szpitale. Problem z pieniędzmi na podwyżki dla pracowników jest od zawsze. Był za rządów PiS i takie artykuły były wtedy normą. Październik dwudziesty drugi. Szpitale nie mają pieniędzy na ustawowe podwyżki. Rośnie zadłużenie. Może wcześniej za rządów PiS było lepiej. dwa tysiące dziewiętnasty. Lubelskie szpitale mają siedemset pięćdziesiąt milionów długu, nie mają pieniędzy na pensje. Ale najbardziej spodobał mi się sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi. Małopolska, w szpitalach wrze. Ludzie czekają na podwyżki. Dyrektorzy, nie mamy pieniędzy. A wiecie, kto był wtedy wojewodą, czyli przedstawicielem rządu w województwie małopolskim? Tak, właśnie pan Łukasz Kmita. Czy wtedy grzmiał, że rząd PiS planuje prywatyzację? Czy wtedy pan poseł zwracał uwagę, jak mi w komentarzu, że ministerstwo ma obowiązek zapewnienia finansowania? Prawda jest taka, że bez gruntownej reformy ochrony zdrowia i zwiększenia jej finansowania zawsze będzie brakowało pieniędzy, a to, że obecny rząd zapłaci szpitalom za nadwykonania, za które pisowskie rządy nie chciały płacić, to jest plus. Niewystarczający, ale zawsze coś do przodu. PiS regularnie gra na tych samych nutach, na strachu. Migrantami straszy od dwa tysiące piętnastego roku. W dwa tysiące siódmym roku na straszeniu na prywatyzacji szpitali PiS wygrał wybory. Pamiętacie jeszcze tę reklamę z kampanii dwa tysiące siódmego roku?
Halo, szpital?
Tak, słucham.
Proszę przysłać karetkę do mojego męża.
Poproszę numer ubezpieczenia i karty kredytowej.
Nie mam teraz pieniędzy, nie mam karty. Proszę przysłać karetkę.
Karetkę wyślemy tylko po dokonaniu płatności. Dziękuję, do widzenia.
Prywatyzacja szpitali to chęć zysku stawiana wyżej niż dobro pacjenta. Prywatyzacja szpitali to kolejne ogniwo korupcji.
Od tego czasu PiS rządził już dwie i pół kadencji, P O rządziło już dwie i pół kadencji i jak była publiczna służba zdrowia, tak jest nadal. A to, co zrobił poseł Kmita, to jest sofizmat rozszerzenia, popularnie nazywany stawianiem chochoła. Sofizmat to jest świadome dowodzenie nieprawdy. Stawianie chochoła polega między innymi na tym, że bierzemy artykuł z gazety, na przykład o brakach pieniędzy na podwyżki, rozszerzamy o tezy, których w artykule w ogóle nie ma, ani nie ma ku nim żadnych racjonalnych przesłanek. Na przykład o tym, że brak tych środków doprowadzi do bankructw albo do prywatyzacji. Czyli stawiamy nieprawdziwe tezy, które już nie mają nic wspólnego z artykułem, który miał je uwiarygadniać, a następnie gorliwie bronimy chochoła, czyli nie pozwolimy Tuskowi na prywatyzację szpitali. To jest taktyka znana od starożytności i dobrze opisana w podręcznikach do erystyki.